Cześć, jak masz na imię?
Cześć, jestem Joanna.
A co robisz dzisiaj w tą piękną niedzielę u nas na Dzikiej Ochli?
Na Dzikiej Ochli jestem tutaj z ciekawości troszkę. Chciałam zobaczyć, bo od jakiegoś czasu obserwuję, co tu się zaczyna dziać, jak się Ochla pozytywnie zmienia. I przyszłam zobaczyć, jak dzisiaj na Dzikiej Ochli powitacie wiosnę.
Jak było?
Było bardzo fajnie. Zresztą uważam, że zawsze na Dzikiej Ochli jest fajnie. I życzę sukcesów, no bo widzę, że faktycznie tutaj generalnie zaczynacie działać i uważam, że faktycznie tego brakuje. Ja mieszkam niedaleko na Jędrzychowie, przychodzę tutaj często z mężem na spacer i brakowało nam tego, bo się tutaj nic nie działo, a teraz jesteśmy pozytywnie zaskoczeni.
Super, bardzo się cieszymy. Zostajesz jeszcze dzisiaj z nami?
Na pewno.
Życzę miłego dnia, miłej zabawy.
Dzięki nawzajem.
Cześć.
Cześć.
Jak macie na imię?
Piotr i...
I Jaśmina.
A skąd jesteście?
Z Zielonej Góry.
A co robicie dzisiaj w tą piękną niedzielę u nas na Dzikiej Ochli?
A przyszliśmy się przejść, jest piękna pogoda, bardzo, tak, wypić kawę, bardzo dużo ludzi jest.
Pić kawę.
Przyszliśmy odpocząć, wypocząć w ten piękny popołudniowy czas.
A często do nas przyjeżdżacie, przychodzicie?
Nie, akurat nie. Byliśmy dawno temu. Pamiętam, jak jeszcze tutaj było właśnie wszystko stare czy przestarzałe, teraz to jest wow, wszystko jest odnowione niesamowicie i w ogóle robi kolosalne na mnie to zrobiło wrażenie i na pewno myślę, że będziemy częściej tutaj przychodzić właśnie na kawkę, przejść
O, super.
Spacer.
się, na spacer,
Takiej ładnej pogody.
Super. A kawkę już sobie zamówiliście?
no, a może i w przyszłości się wykąpać, dlaczego? Tak, kawka zamówiona, cappuccino się parzy.
Spróbujcie, jest przepyszna. Polecam ciasta. Dzisiaj mamy, to są ciasta własnej produkcji, są przepyszne. Polecam spróbować. Rozumiem, że będziecie nas odwiedzali.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kochani, powiedzcie mi, skąd jesteście?
Z Jędrzychowa.
Z Jędrzychowa. A, czyli tutaj niedaleko.
Tutaj niedaleko.
Powiedzcie mi, co robicie dzisiaj w tą niedzielę piękną, słoneczną u nas na Dzikiej Ochli?
Przyszliśmy na lody.
Przyszliście na lody.
Wiemy, że macie dobre, więc korzystamy.
Okej, a czy byliście podczas spalenia marzanny? Dzisiaj paliliśmy marzannę.
Byliśmy, ale na placu zabaw.
Byliście na placu zabaw. Okej. Jesteście, rozumiem, stałymi bywalcami.
Tak jest.
Zapraszamy oczywiście częściej.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzień dobry, Żaneta jestem.
Pani Żaneto, a co pani dzisiaj robi na Dzikiej Ochli w tą piękną pogodę niedzielną?
No dzisiaj mieliśmy tutaj wspaniały dzień z grupą Mocu, Moc Lodołamacze z Pokotato i robiliśmy przywitanie wiosny. Paliliśmy też tu marzanny na właśnie ognisku, które przygotowali nam już wcześniej właśnie właściciele tutaj Ochli, tego baru. No i atmosfera była wspaniała, było super. No a teraz z apetytem konsumujemy kiełbaski na ognisku.